Gdańsk to duży ośrodek gospodarczy, naukowy i kulturalny w Polsce. Położony nad Zatoką Gdańską u południowych brzegów Morza Bałtyckiego, od stuleci pełnił kluczową rolę w wymianie towarowej. Dzięki swojej tysiącletniej historii to hanzeatyckie miasto co roku przyciąga rzesze turystów z Polski i zagranicy. Położona nad brzegiem Motławy starówka jest jedną z najpiękniejszych w Europie. Podczas drugiej wojny światowej została prawie całkowicie zniszczona. Po wojnie w latach pięćdziesiątych większość kamieniczek odbudowano. Jedną z najpiękniejszych tras jest Droga Królewska wiodąca przez ulicę Długą od Bramy Złotej do Bramy Zielonej. W tutejszych kamieniczkach mieszkali niegdyś najbogatsi gdańscy patrycjusze. Każda z tych kamienic ma swoją niepowtarzalną historię. Cechą charakterystyczną tych budowli są wąskie fasady udekorowane herbami, figurami alegorycznymi i rzeźbami antycznych postaci. Przy Długim Targu znajduje się ratusz oraz dwór Artusa. Przed budynkiem dworu Artusa stoi fontanna Neptuna. Rzeźba przedstawia boga morza Neptuna. Fontannę z brązu odlano w Augsburgu w tysiąc sześćset piętnastym roku na polecenie burmistrza Bartłomieja Schachmana i Rady Miejskiej. W ratuszu znajduje się główna siedziba Muzeum Historycznego Miasta Gdańska. W środku prezentowane są wystawy przedstawiające historię miasta. W sezonie otwarta jest pięćdziesięciometrowa wieża widokowa. Podziwiać z niej można przepiękną panoramę miasta. Charakterystyczną wizytówką Gdańska jest żuraw, czyli dźwig portowy, który służył do załadunku towarów i balastu na statki oraz do stawiania ich masztów. Projekt żurawia pochodzi z około tysiąc czterysta czterdziestego drugiego roku. Maszyna ta była w stanie podnieść czterotonowy ciężar na wysokość jedenastu metrów. Żuraw napędzany był siłą ludzi, którzy stąpali wewnątrz dwóch sześciometrowych bębnów. Obecnie w żurawiu mieści się Centralne Muzeum Morskie. Na uwagę zasługuje także Kościół Mariacki, który jest największym kościołem gotyckim w Europie. Z kościoła wiedzie wyłożona brukiem ulica Mariacka. Po obu jej stronach podziwiać można kamienne przedproża kamienic oraz rzygacze, z których podczas deszczu chlusta woda. Ulica Mariacka kończy się piętnastowieczną bramą wodną zwaną Mariacką. Wzniesiono ją tuż nad Motławą. Przyjemnie jest pospacerować promenadą ciągnącą się tuż przy nabrzeżu rzeki, obserwując przy tym tutejsze statki i portowy gwar.